Witajcie widzowie, dzisiaj gramy w Morphy The Amazing Digital Circus z mamą i, i zbieramy morfy z moją mamą. Mama, powiedz coś.
No to ruszamy.
To chodź, to prowadź mnie mama, do, do, do tego Jaxa, którym jesteś, prowadź mnie.
Pokażę ci, gdzie znajduje się ukryty morf. Widzisz mnie?
No widzę cię, ty jesteś tym Jaxem. Ja chcę, ja chcę mieć tego Jaxa, którym ty jesteś. To jest to?
Mhm. Udało się.
A chcesz mieć tego, którego ja mam?
Pewnie, że tak. Nie, to nie mam.
Chociaż nie wiem w sumie, już w sumie nie pamiętam, gdzie on jest, ale zaprowadzę się do takiej fajnej pomni. Bo najpierw musimy wyjść z jaskini gloników. A ja to mówię po polsku, bo ja widziałem The Amazing Digital Circus po polsku, widzowie. Niedługo i chyba nagram odcinek, jak to oglądam, więc bądźcie gotowi. No i dobra, to chodź tutaj. Idziemy do mojego pokoju, bo jestem Kaufmo. Dobra, gdzie jest ten pokój Kaufmo? Chodź mama.
Idę.
Muszę znaleźć, o tutaj. Welcome to the Amazing Digital Circus.
Nie.
I masz tą pomnik, co tu jest? Masz to?
Tak. Ja chyba mam.
Aha.
A mam, tak mam.
Widzowie, właśnie to jest taka fajna gra. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo to jest pierwszy odcinek z mamą.
<laughs>
Jak chcecie więcej odcinków z mamą, to zostawcie tu dużo łapek w górę. I pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo to też jest ważne. I nazwa mamy w Robloxie to ErnaShorter. No i to by było na tyle. Pa, pa!
Pa, pa!
Welcome to the amazing Digital Circus! My name is Caine. I'm your ringmaster, and I'm here to show you the most jaw-dropping, heart-stopping, mind-bending paraphernalia you've ever laid your eyes upon!
That's right, Caine. I can't wait to see what you've got cooking up for today.
Well, that's not